Witam! Przed Wami trzecia część z cyklu Przed maturą z matematyki. Ta część w całości poświęcona jest funkcji kwadratowej. Poruszane tematy to współrzędne wierzchołka, zbiór wartości, oś symetrii, postać kanoniczna i ogólnie technika podejścia do zadań maturalnych. Zapraszam do oglądania, gdyż te 13 minut filmu może przyczynić się do zdobycia przez Ciebie kilku punktów więcej na maturze. Zaczynamy! Mamy przed sobą taką funkcję kwadratową i polecenie wyznacz współrzędne wierzchołka. Trzeba wiedzieć, że wykresem funkcji kwadratowej zawsze jest parabola. Oto przykład takiej paraboli. Każda parabola ma swój wierzchołek. Znajduje się on w tym miejscu. Jest to punkt. A jak to punkt ma współrzędne x-ową i y-ową. I współrzędna x-owa oznaczana jest jako P. Współrzędna y-owa oznaczana jest jako Q. I my mamy wyliczyć te współrzędne wierzchołka, czyli P i Q. Współrzędne wierzchołka W. I skąd my tutaj weźmiemy P i Q? Jest wiele sposobów. Ja w tym cyklu pokazuję jeden. Najłatwiej to według mnie będzie tak, że sobie przepiszemy wzór na postać kanoniczną. Oto jest ten wzór. Dlaczego akurat ten? No nie widzimy podobieństwa, tu jest nawias do kwadratu i tu też. W tym wzorze przecież występuje P i Q. To ile to jest P? P to jest 1 czy minus 1? Tutaj też często jest problem. Jak mamy wątpliwości, to przepiszmy ze znakiem. Zarówno P akurat jest minusem i minus 1. Po prostu przyrównajmy to do siebie. Minus P równa się minus 1. Kasuję te minusy i po prostu P równa się 1. Albo wystarczy też zapamiętać, że P to jest to, co jest w nawiasie, lecz ze zmienionym znakiem. Natomiast Q, i tutaj bardzo często popełniany błąd. Jeżeli tu nie jest nic napisane, to znaczy, że to jest 0. Dopiszę tutaj plus 0. I teraz chyba widać już, że Q, co tu się stało? Że Q równa się 0. Żeby ktoś się nie pomylił, nie napisał, że P równa się 2, a Q równa się minus 1. Nie. Jest tak, jak ja teraz pokazałem. Czyli współrzędne wierzchołka W to jest pierwsza współrzędna, bo mogę pytać tylko pierwszą, to jest 1. Druga współrzędna, bo mogę pytać tylko o drugą, to jest 0. Ale mogą być jeszcze inne pytania. Może być na przykład pytanie o zbiór wartości. Tak jak mamy współrzędne wierzchołka, to możemy, chociaż nie musimy, możemy narysować sobie układ współrzędnych. Tu jest oś Y, tutaj jest oś X. Zaznaczyć ten punkt 1, 0, x1, y0. No powiedzmy, że tu.
Zauważmy, że nasze A jest ujemne, więc ramiona muszą być na dół, ramiona paraboli. I zbiór wartości, to trzeba wiedzieć, że zbiór wartości to są wszystkie y, dla których istnieje wykres funkcji. Proponuję patrzeć od dołu, a wykres ten istnieje tam nieskończenie w dół, do góry patrząc, od minus nieskończoności do tej wysokości, patrzmy na y do wysokości 0, włącznie z zerem. A może by pytali o równanie osi symetrii. Oś symetrii jest to prosta, tutaj ją narysuję, że jak wzdłuż tej prostej, którą teraz narysowałem, złożymy tą parabolę, to ramiona tej paraboli pokryją się ze sobą idealnie, tak jakbyśmy książkę zamykali. I to równanie osi symetrii zawsze przecina oś x, zawsze. Dlatego to zawsze będzie równanie x równa się, przecina w punkcie 1, 0, czyli x równa się 1, ale wystarczy zapamiętać też, że równanie osi symetrii to zawsze będzie x równa się p, a przecież p to jest 1. Czyli mogą pytać, podsumowując, o trzy rzeczy. Albo i o więcej, ale przede wszystkim współrzędne wierzchołka, zbiór wartości, równanie osi symetrii. Kolejny przykład wymyślę. Tutaj. Też polecenie. Wyznacz współrzędne wierzchołka. I też niekiedy często popełniany błąd, że ktoś patrzy, o, tu jest trójka, wyraz wolny to 3, to ja napiszę, że q równa się 3, a nieprawda, to jest zupełnie inna postać. Tutaj był nawias do kwadratu, tutaj nie ma. Tutaj zastosowaliśmy wzór, może inaczej, tutaj pomógł nam wzór na postać kanoniczną. To nie jest postać kanoniczna, to jest postać ogólna. Wzór ten też jest w tablicach i wygląda on tak. Czyli widzimy, że da się wypisać współczynniki ABC, tak jakby do delty. A równa się minus 1, B równa się 2, C równa się 3. Więc jak obliczymy P i Q, jeżeli nie wypiszemy ich od razu, no bo niby skąd, to zastosujemy wzory. Wzór na P to minus, minus B przez 2a, wzór ten jest w tablicach, wzór na Q to minus delta przez 4a. Obliczmy więc P. Minus B, czyli minus 2 przez 2 razy A, czyli 2 razy minus 1, czyli przez minus 2, czyli P równa się 1. Przy okazji, jeżeli wiemy, że równanie osi symetrii to jest x równa się p, to tutaj równanie osi symetrii to jest x równa się 1. Tak wygląda równanie osi symetrii. Pierwsza współrzędna wierzchołka to 1, a druga współrzędna wierzchołka to widzimy, że musimy deltę policzyć. Ja obliczę szybko tą deltę. B do kwadratu, czyli 4 minus 4 razy minus 1 razy 3. Tutaj też się na sekundę zatrzymam, bo często popełniany błąd. Zobaczmy, ile jest minusów. Raz, dwa. Parzysta liczba minusów musi dać plus, czyli będzie 4 plus 12, czyli 16. Ale nie, nie liczę z rozpędu pierwiastka z delty, nie. Zauważmy, że tu jest sama delta. Czyli Q to się równa minus delta, czyli minus 16 przez 4 razy minus 1, czyli minus 16 przez minus 4 to się równa plus 4. A zatem współrzędne wierzchołka W to jest, jak mamy P i Q, P 1, Q 4. Może by znowu było pytanie o zbiór wartości. No to widzimy, że ramiona, z tego powodu, że tu jest minus, to ramiona są w dół na pewno, a jak ramiona są w dół, to zbiór wartości musi być od minus nieskończoności do jakiej wysokości? Do wysokości 4. Czyli tak by wyglądał zbiór wartości. Czyli widzimy różnicę pomiędzy wyznaczaniem tych trzech rzeczy, jak wierzchołek, zbiór wartości i równanie osi symetrii. Trochę szybciej można to zrobić, jak mamy postać kanoniczną, którą rozpoznajemy po tym, że występuje nawias do kwadratu. Trochę dłużej to trwa, jak mamy postać ogólną, gdzie da się wypisać ABC, ale może być jeszcze taki przykład, że trudno się zdecydować, czy mamy do czynienia z postacią kanoniczną, czy z postacią ogólną. I teraz wymyślę taki przykład. F od x równa się minus 2x kwadrat plus 3. Dla mnie to jest 2 w jednym. To jest zarówno postać kanoniczna, bo przepiszę wzór. I wyobraźmy sobie, że mamy tutaj nawias, a w tym nawiasie jest x plus 0. Przecież to jest to samo, co gdy tu jest samo x. I widzimy wtedy, że p równa się 0, zaś q równa się 3 i od razu mamy współrzędne wierzchołka. Możemy to też potraktować tak, że sobie wypiszę to, co jest przy x kwadrat, to jest a. A równa się minus 2. Przy x nie ma tutaj samego x, więc po prostu b równa się 0, zaś c równa się 3. I podstawiam do wzoru na p i q. Powtórzę, że wzory te są w tablicach i wyjdzie mi dokładnie to samo, co tu. No tak jest wtedy, kiedy b równa się 0. To mogę zastosować albo wzory, albo pomóc sobie tym wzorem na postać kanoniczną i wypisać p i q. Wtedy p równa się 0. Co zresztą tutaj widać nawet, przecież jak za b chcemy coś podstawić, za b podstawimy 0, no to przecież p musi być równe 0. Z kolei q trochę dłużej byśmy liczyli, bo musimy deltę obliczyć, ale jak to zaważymy, to q mamy od razu, widać, że to jest 3.
Wszystko to, co do tej pory powiedziałem, może być pomocne przy innych zadaniach dotyczących funkcji kwadratowej. Przykładowo mamy taką funkcję f od x równa się minus 2x kwadrat minus bx plus 3. I mamy na przykład informację, że równanie osi symetrii to jest x równa się 4. Tutaj podpiszę. Oś symetrii. A naszym zadaniem jest wyznaczenie współczynnika b, ile to się równa. No to wykorzystajmy to, że to jest oś symetrii. My już wiemy, że oś symetrii to jest inaczej p, czyli to p równa się 4, ale wiemy też, że p to jest przecież minus b przez 2a i to się równa 4 i my sobie stąd wyznaczymy b. Tylko ostrożnie, bo tutaj jeszcze przygotowałem taki haczyk. Jakbyśmy wypisywali a równa się minus 2, to jest oczywiste. C równa się plus 3, to jest oczywiste. Ale b, uwaga, b równa się minus b. Minus b, bo przecież tu jest minus. Czyli ja chcę stąd b wyznaczyć. No to tutaj nie ma problemu. Za a podstawię minus dwójkę. Ale za b, co podstawię za b? Za b podstawię minus b. Czyli tutaj to dokończmy. Tu mam minus. Zamiast b podstawiam minus b. Na dole mam 2 razy minus 2, czyli minus 4, a tutaj mam 4. No wiemy, że minus i minus daje plus. Tutaj sobie zrobię jedyneczkę, czyli tu mam plus b. Zrobię tak zwany, albo dobra, wszystko razy minus 4. To to mi zostaje, a to jest samo b, a tutaj 4 razy minus 4 to jest minus 16, czyli b równa się minus 16. No można w nieskończoność wymyślać takie przykłady, gdzie trzeba coś podstawić, czy to do P, czy to do Q. Mógłbym nawet, tutaj zrobię troszkę miejsca, podać taką informację, że zamiast tego, że na przykład zbiór wartości to jest przedział od minus nieskończoności do na przykład 7. I wtedy trzeba wiedzieć, że to jest inaczej Q, że Q równa się 7. I byśmy mieli równanie, że minus delta przez 4a równa się 7. I byśmy mieli co podstawić za a. W naszej delcie występowałoby nieznane nam b i w ten sposób byśmy mogli wyznaczyć b. Jest ogromna dowolność. Ja tylko pokazałem ideę. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym.